Na początku postawiliśmy sobie pytanie, co jest lepsze? Naturalny wylęg czy sztuczny? Tym razem natura nie mogła nam pomóc, więc z pomocą przyszedł inkubator. To właśnie w nim krok po kroku wykluły się nasze małe kurczaczki. Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale Sielska Zagroda. Dzisiaj opowiem Wam o naszych małych kurczaczkach, o ich pierwszych chwilach życia, o tym, jak się rozwijają i poznają świat. Pierwsze chwile po narodzinach są wyjątkowe. Pisklęta są bardzo zmęczone, osłabione, potrzebują odpoczynku. Jeszcze nie jedzą, tylko nabierają sił. Dlatego w pierwszych dniach trzymamy je pod tak zwaną kwoką, sztucznym światłem grzewczym, gdzie mogą się wygrzewać i czuć bardzo bezpiecznie jak przy mamusi. Tam spędzają pierwsze tygodnie, aż będą gotowe, by stopniowo poznawać świat na zewnątrz. Do wody dostają witaminy, aby zdrowo rosły i nabierały odporności. Kiedy nabiorą już siły, poznają smak pierwszego jedzenia.
Tak patrzą się na nas jak na wariata jakiegoś. No nie? Tymi oczkami. Ale te dzieci wyglądają totalnie inaczej niż rodzice.
No.
To jest ogromna różnica. Ja bym nie powiedział, że to jest ta kurka. Nie. O nie, dobra. One mają takie jakby szpileczki zamiast pazurów.
Z każdym dniem rosną i zmieniają się. Już po tygodniu pojawiają się pierwsze piórka, a ich żółty puch zaczyna się powoli zmieniać w prawdziwe kurczacze upierzenie. Widzimy też, jak z naszych jajek wykluły się kurki z naszego własnego podwórka. To miksy zielononóżki połączone z rasą rosą, wajendotą i australorpem. Kluliśmy również czyste zielononóżki. W pewnym momencie mieliśmy naprawdę bardzo dużo nowych kurek. Ale później okazało się, że większa część to jednak koguciki. Po wykluciu kurczaki potrzebują ciepła, dlatego trzymamy je pod specjalną lampą grzewczą.
Najczęściej stosuje się lampę podczerwoną lub ceramiczną, która daje odpowiednią temperaturę. Kurki powinny przebywać pod lampą około 4-6 tygodni, w zależności od pogody i tempa, w jakim rosną. Przez pierwsze dni temperatura powinna wynosić około 32-35 stopni, a potem co tydzień można je stopniowo obniżać o 2-3 stopnie, aż maluchy będą gotowe do życia bez dodatkowego ogrzewania. Ja swoje kurczaki trzymałam w dużym kartonie, który był ich pierwszym tymczasowym domkiem. Dbałam o to, aby zawsze miały czyste podłoże, świeżą wodę oraz bezpieczną przestrzeń do odpoczynku. To bardzo ważne, bo higiena w pierwszych dniach życia kurczaczków chroni je przed chorobami, pozwala zdrowo rosnąć. Kurczaczki dostają ugotowane jajeczko i specjalną paszę dla piskląt. Choć są tak malutkie, już mają zwyczaje jak dorosłe kury. Chodzą, dziobią, drapią ziemię i szukają robaków. Chciałabym zaznaczyć, że pierwszego dnia takie małe kurczaki nie jedzą od razu takiej karmy. Pierwszy dzień kurczaczki nie są głodne, gdyż odpoczywają. Drugi, trzeci dzień takie małe pisklaczki dostawały ode mnie kaszę mannę, kaszę kukurydzianą, płatki owsiane, drobno podane, lekkostrawne. W kolejnych dniach takie małe pisklaki dostawały ode mnie zielonki, młodą trawkę, konieczynkę posiekaną bardzo drobno oraz bardzo drobno posiekaną pokrzywę, dodaną właśnie do żółtka jajka. Małe zielononóżki są naprawdę śliczne i urocze. Już od pierwszych chwil zachwycają swym oglądem. Są puszyste, maleńkie, takie słodkie. Mają piękne, delikatne ubarwienie, a szczególnie wyróżnia je charakterystyczny paseczek przy oczku, który sprawia, że wygląda, jakby miały narysowaną subtelną kreskę wokół oka. Prawda? To dodaje im wyjątkowego uroku i sprawia, że od razu rozpoznajemy w nich nasze zielononóżki. Ja osobiście mogę godzinami siedzieć i przyglądać się im. Uwielbiam patrzeć na ich zachowanie i na ich wygląd. Ich spojrzenie jest ciekawe i bystre, a sposób, w jaki próbują stawiać pierwsze kroczki, zawsze wywołuje uśmiech. Patrząc na nie, trudno się nie zakochać. Takie małe już mają w sobie tyle energii i uroku.
Takie małe kurki mogą również jeść marchew startą na drobnej tartce. Tylko musimy pamiętać, żeby to była niewielka ilość. Marchew zawiera bardzo dużo błonnika, który dla tak młodego układu pokarmowego jest bardzo ciężkostrawny. Marchew jest również soczysta i wodnista. Nadmiar może rozrzedzać treść pokarmową i prowadzić do odwodnienia przez biegunkę. Czego nie podawać takim małym pisklakom? No oczywiście chleba, ponieważ chleb puchnie w brzuszku, słodyczy, resztek z obiadu, surowych warzyw w dużych kawałkach. No i oczywiście nie możemy podawać twardych, dużych ziaren. Są za ciężkie na początku ich diety. Przychodzi też ten wyczekiwany moment. Pierwszy dzień na świeżym powietrzu. Czekaliśmy na piękną, słoneczną pogodę, żeby bezpiecznie mogły wyjść na dwór. Najpierw tylko na kilka godzin. To takie hartowanie. Z każdym dniem coraz dłużej. I w końcu nadchodzi czas wielkiej przeprowadzki. Kurczaczki opuszczają swój pierwszy domek i zamieszkują na stałe na dworze. Tam, gdzie będą mogły swobodnie się czuć, swobodnie biegać, dziobać trawkę i cieszyć się słońcem. Możemy właśnie zauważyć wtedy, jak bardzo się zmieniły. Muszę Wam zdradzić, że uwielbiam ten moment, gdy wychodzą na stałe. Są wtedy naprawdę szczęśliwe. Mają bardzo dużo miejsca. Tak zaczyna się ich prawdziwe zielonóżkowe życie. A jeśli chcecie zobaczyć film o inkubatorze i o tym, jak wykluwały się nasze kurczaczki, znajdziecie go na moim kanale Sielska Zagroda. Natomiast jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tym, jak radzą sobie nasze małe kurczaczki na dworze, opowiem Wam w kolejnym odcinku. Dlatego zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału Sielska Zagroda, żeby niczego nie przegapić. I oczywiście pamiętajcie, łapki w górę. Pa, pa!